Pokażę dzisiaj wam moje nowe nabytki. Jest ich aż, aż pięć. Aż czy nie aż, mniejsza z tym. Dokładnie to wam nie mogę powiedzieć. Wiem, że dwa to są Belgi, króliki, dwa mieszańce. A jeden to dokładnie wam nie powiem, bo nie pamiętam. Chyba baran, mieszanka barana, ale to nie wiem. Tam jest z tyłu, chodzą z tamtymi. No, to idziemy. Już wam je, czekajcie, gdzie wam by je wyjąć? Sekundy, bo muszę jeszcze iść po jedną rzecz do domu. To dobra, no to wyjmujemy. To zaczniemy może od... Trzeba będzie je połapać. Tu są te, te, to, to muszę je poznajdywać. Tu zaraz już wam pokazuję mój pierwszy nowy nabytek. Będę pokazywał, jakiego, jakiego właściciela kupiłem, bo kupiłem jednego od innego, dwa od innego i dwa od innego. To jest taki. Ucho mu jedno leży. Nie wiem. Dobra. Z tego wypuszczamy. O, teraz weźmiemy... Co my weźmiemy teraz? Szczerze mówiąc. Może Belgi młode. Dobra. Ogólnie szczerze mówiąc, mogę je wypuścić. A jak chcą, to niech wyjdą sobie. O, oczywiście, te to... Nie, nie na dwór, nie na dwór! Ty mały diable! On to jest nauczony, on cały czas na dworze siedział i... Siedział i... Dobra. To jest młody belg szynszylowy. Trochę takie... No. Zaraz wam drugiego pokażę. Ogólnie kupiłem jakby coś, to kupiłem wszystkie samiczki. Jutro będzie też odcinek z nowego nabytku, będzie następny, to będzie samczyk chyba miniaturki, jak dobrze pamiętam, nie wiem, bo to tam mojego, mojej takiej koleżanki przywieźli królika do Polski i jest, nie chcą go i chcieli go wypuścić, a to taki. Temu trochę ucho poleciało, bo go złapałem przypadkowo za ucho i mu się wykrzywiło, ale tak to ładne są Belgi. No. Takie coś. Dwa takie kupiłem, Belgiasy. I ten królik będzie się nazywał Stefciu. Ponoć tak miał się nazywać. Tu mamy zwyk- najzwyklejszego.
Takiego szaruszka. Zaraz wam jeszcze jednego złowię. Tu łazi. I wszystkie, co kupiłem, to są samiczki. No. To takie, tu mam takie króliczki. No. Są dwa, ten ma taki jakby jaśniejszy, a ten ma taki ciemniejszy. Ogólnie teraz jak ja to zanim to ponaganiam, to trochę minie. No to jednak naganianie będzie. Tutaj moje belgi. No. Ogólnie te króliki to były, te z tych nowych nabytków to były bardzo tanio kupywane, bo byłem na jarmarku wczoraj i kupiłem, a miałem wczoraj nagrać odcinek, ale dzisiaj wróciłem do domu, nie miałem czasu, bo w nocy wróciłem, a jeszcze w... dzisiaj jechałem, byłem na rybach, niedawno wróciłem. No czekaj, policzymy. trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć? Nie. trzy, sześć, dziewięć, jedenaście, dwanaście, tak? Nie. Czekaj to. trzy, trzy, sześć, siedem, osiem. Dobra, wszystkie są, nie chcę mi się liczyć. No. To widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko.